Prawdopodobnie taka umiejętność, na, na, no na pewno tą umiejętność ma tylko ta frakcja Nekropolis, nieumarli. Jest to jakaś nekromancja, tak pisze. Atakujemy i co się dzieje? <clears throat> O, uciekł sobie. A dlaczego? Aha, uciekają, bo strzelają. Prawdopodobnie mocniejszy ten atak mają, gdy strzelają. Dlatego zdecydowali się <clears throat> się uciec od moich, od moich ataków. No to nic, to musimy próbować podlecieć. <clears throat> Dobra, atak. Tu bym się mógł znowu uzdrowić, ale jeszcze nie teraz. <clears throat> Dobra. Zaatakujemy bohaterem. Dobra, i pewnie przedostatni cios. Tak, i ten ostatni, dobra. <clears throat> No i zwycięstwo. No i dzięki... Dzięki temu, że dałem na, najszybszy z możliwych rozwój postaci bohatera, dlatego już mamy level trzeci. I zaraz przejdę do, do dla mnie jednej, jednej z ciekawszych, jednego z ciekawszych aspektów w tej grze, czyli rozwój postaci. Rozwój bohatera. Zamykamy to, wchodzimy tutaj do bohatera i, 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 i od razu pokazuje nam się rozwój jego. Możemy rozdzielić trzy punkty, ability points trzy. I teraz tak, eee, umiejętności dzielą się na umiejętności jakby walki, czarów, tutaj co pisze, czarów, magic abilities i jakiś taktyczny, taktyczny slot, czy nie wiem. Tutaj w każdym razie na razie nie mogę nic, nic rozwinąć. Nie wiem, czy to się rozwija automatycznie, czy o co tu chodzi. W każdym razie czarów na razie nie będę rozwijał, bo nie wiem, czy w ogóle można się w wersji beta nauczyć jakiegoś czaru. E, tak słyszałem, że, że chyba, chyba jest to, jest to w wersji beta niedostępne, czyli na razie, na razie nie będę patrzył tutaj na czary. <clears throat> Zerknijmy na, na umiejętności dotyczące siły. Siła. Tutaj mamy coś, co się nazywa Paragon. Nie wiem, czemu taka nazwa, coś, <laughs> znaczy taka wiadomo, jest to nazwa angielska, a po polsku wiadomo, co to znaczy. W każdym razie nazwane po angielsku Paragon i tutaj mamy umiejętności jakby dotyczące stricte, stricte bohatera. <clears throat> Tak to ja przynajmniej widzę. Def- Defender, czyli że jest on obrońcą, dyplomatą, charyzmatycznym liderem, Wybrańcem, oświeconym, Pathfinderem, czyli tym, co do, dobrze <laughs> szuka drogi, nie wiem, jakimś tam ra, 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 traperem, czy jak to nazwać. I Assailant to będzie Might Power. A, czyli jakiś jakiś taki jakby dominator, jego, jego siła tam y, zwiększa się. I tutaj wszystkie te umiejętności są pasywne, czyli one działają cały czas. Na samym dole tutaj piszę Passive Adventure Ability. Nie, nie trzeba ich aktywować w trakcie walki, nie kosztują żadnej many. Są one po prostu mm, stale, stale aktywne. Następnie tutaj mamy Realm i tu widzę, są jakieś architekt, że szybciej budują się budynki, tak? Czy mniej tam potrzeba, mniej, mniej potrzeba surowców, żeby wybudować budynek. Ekonomia, czyli pewnie, że yy, is increased. Coś, coś do złota. Scouting, po prostu wie, więcej widzimy. Yy, więcej widzimy, będąc na, map, na, na mapie głównej, nie, nie podczas walki najprawdopodobniej. I tutaj, tutaj zaczynają się jakby takie już, te oczywiście są bardzo też pożyteczne, ale y, tutaj zaczynają się jakby takie ciekawe już. Y, taktyka. Y, poś, posiłki podczas taktyki. Tutaj duck, duck and cover to jest... Mm, w każdym razie y, tutaj też jeszcze są pasywne, a tutaj jest aktywna. E, taktyczne, no z reguły tu jakaś jedna aktywna była. Jeśli chodzi o, o posiłki, trzeba ją aktywować, ale co ciekawe, kosztuje zero many, czyli aktywuj, aktywujemy ją, ale za darmo. Tutaj jest zbiór, z tego co zauważyłem, aktywnych umiejętności, czyli za każdym razem trzeba je aktywować. O, ale nie zwróciłem nawet na to poprzednio uwagi. Wszystkie one przynajmniej tu na tych pierwszych poziomach kosztują zero many. A tutaj? A tutaj mana cost zero, mana cost zero. A, czyli te umiejętności wszystkie kosztują zero many, ale trzeba je aktywować i tutaj się... Tutaj przychodzi mi do głowy, czy to traci się jakąś rundę na to, czy to bohater musi zamiast swojego ataku aktywować tą umiejętność. Nie wiem, nie wiem, to się okaże. <clears throat> W każdym bądź razie tutaj są jeszcze takie umiejętności bojowe i z tego, co zauważyłem, są one pasywne. Ja, ja wiem, że tutaj mm, była gdzieś ambush, zasadzka. Eee, initiative, initiative, nie wiem, jak to się czyta, the initiative mm, of all friendly creatures is increased by ten for the first three turns of combat. Czyli że przez pierwsze trzy tury walki zwiększa nam się inicjatywa. To jest, to jest dla mnie takie dość pożyteczne i ciekawe, gdyż nie, nie jestem pewien, czy to o to chodzi, ale że po prostu pierwsze nasze jednostki mają inicjatywę, czyli jako pierwsze atakują. Chociaż nie wiem czy, bo i tak w pierwszej rundzie w pierwszej rundzie ciężko dojść do, do przeciwnika, to nie wiem, czy to jest takie dobre. W każdym razie mam trzy punkty umiejętności. Spróbujmy dać sobie to Toughness, czyli zwiększa się nasze zdrowie. Dobra, dajemy to. Tutaj jest parry, czyli jakieś parowanie. Kontratak. Dajmy sobie jeszcze... Dajmy sobie jeszcze... To może damy. Zwiększa się siła. Dajmy zwiększoną siłę. The Hero's Might Power, czyli siła. A tutaj The Hero's Might... Aha, tylko tutaj samego bohatera. Samego bohatera, oj. A nie, a nie jego jednostek, zdaje się. Nie wiem już sam. A tu? <clears throat> Nie piszę tu nic o kreaturkach, czyli tutaj zdaje się... A cofnijmy to. Da się? Nie da się. Nie da się cofnąć, szkoda. Ale dobra, to dajmy coś jeszcze z taktyki, chyba że... Eee, co tu jest jeszcze? Ambush, ambush. Eee, spróbujmy dać te posiłki. To może być dobre na początku. Nie wiadomo, ile tych posiłków jest, czyli tych, tych, tych dodatkowych zasobów, jeśli chodzi o armię. W każdym razie na początku, gdy, gdy nasz bohater ma mniej armii, to może być dość pożyteczne. Dajmy to, dobra. Tak na szybko nie zastanawiałem się, się tak bardzo długo. Mm. Dobrze, zajmijmy tutaj tartak.
Dobra, tartak zdobyty. <coughs> Ja teraz zapraszam na krótką przerwę. Na krótką przerwę. Zróbcie tam sobie Państwo herbatki, kawki i, i wracamy po przerwie. Dziękuję, do zobaczenia.